I witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jeśli się nie mylę, jest dzień 7 mojego drapingu. Przez 10 dni zdrapki za 10 zł. Także zdrapaliśmy już zdrapki na kwotę 60 zł z tego wynika. No i jeżeli oglądacie mnie na bieżąco, to wiecie, że wcale nie najgorzej mi idzie. No i dzisiaj przychodzę do Was z krzyżóweczką XXL. Ostatnio dobrze nam poszło, więc spróbowałam wziąć ją jeszcze raz. A może się uda. No i co? No i chyba tyle w temacie. To jedziemy z koksem. Dobrze, postaram się tak jakoś drapać, żebyście widzieli. I jedziemy oczywiście pędrakiem. I jedziemy po dwie literki. M i G. Szukamy M i G. Mamy G. No i mamy tutaj to G. Tu mamy kolejne. A jeszcze szukamy M. To mamy je tutaj. I jeszcze mamy tutaj G. I tutaj jeszcze mamy M. Kurde, to trochę za mocno drapie. Dobra. Krzyżówka druga i bonusik. W bonusie nie mamy takich liter, a w krzyżówce drugiej M i G. Mamy M, mamy G, mamy G, mamy M i więcej nie widzę. Dobrze, krzyżówka trzecia. Mamy M, mamy kolejne. Dalej, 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 dalej. Tu mamy M, tu mamy G, kolejne G. No i tyle. Dalej mamy literki R i F. No i mamy już tutaj R i F razem. Dalej mamy R. Mamy tutaj. Dalej, dalej, dalej. No i jeszcze tutaj. I poza tym chyba więcej nie ma. W bonusiku mamy literę R, a w krzyżówce drugiej mamy tak, mamy R, mamy R kolejny, I. Tu mamy R. A F mamy. Jedno jedyne chyba. Tu mamy jeszcze R. No całkiem sporo tego R. No i chyba już koniec. I krzyżówka trzecia. Mamy R i mamy też F. Tu mamy kolejne R. Tu mamy kolejne. O, i jest też F. I tu mamy znów R. A dalej tu jeszcze widzę R. No i już więcej nic nie widzę. Dobrze. Dalej mamy literę S i literę B. No dobrze, tutaj mamy B, tu mamy S, a więcej tu mamy B. No i chyba nic poza tym. Dobrze, krzyżówka druga i bonusik. Mamy B, a S nie ma. Dobrze, to krzyżówka druga. Mamy S. Mamy kolejne S i kolejne. I mamy też B. I mamy kolejną S-kę. I tu widzę kolejną S-kę. Tu jeszcze mamy B. I chyba koniec. Już więcej nie widzę. Dobrze, krzyżówka trzecia. Mamy S-kę. Tu mamy S-kę. Tu mamy S-kę. Tu mamy S-kę. Mamy literkę B. Tu mamy jeszcze S-kę. No i chyba tyle. Dobrze, kolejne litery. Litera L i D. Mamy D, znaczy L. Mamy D, tu mamy kolejną. Jest L-ka następna, tu następna. Mamy też D. Tu mamy jeszcze D. Tu mamy L. No i chyba koniec. <clears throat> W bonusie mamy literkę D. No i tutaj mamy literę L. Tu mamy literkę D. Tu widzę No i co? Więcej nic nie ma. Dobra, krzyżówka trzecia. Mamy L, mamy D, mamy D, mamy kolejny D. No i chyba tyle. No tak średnio na razie to wygląda. Dalej mamy literkę N i literkę Z. <clears throat> No i chyba na tyle. A nie, jeszcze tutaj widzę Z-kę. I tu widzę jeszcze R mi umknęło. No i dobra. <clears throat> Tu mamy w bonusie literkę Z. A w krzyżówce drugiej mamy Z-kę. E. Aha, mało baterii, ale spokojnie wytrzyma. Dobrze. Chyba wszystko zdrapałam. I krzyżówka trzecia. No i spójrzcie, mamy w krzyżówce trzeciej pierwsze słowo Efes. Jeszcze poprosimy 2, a tu mnożnik razy 3. No i co, tak mało tych literek. No dobra, nie to nie. Dalej mamy literkę O i literkę P. Mamy O, mamy O i mamy P i mamy O. No to kurde, strasznie dużo tego jak na taką literę, no ale dobra. W bonusie nie ma takich liter, ale za to tutaj mamy w krzyżówce drugiej. No i mamy pierwsze słowo w drugiej krzyżówce mops. Taki tam śmieszny pieseł. No i dobra. I krzyżówka trzecia. Mamy O.
Kurde, tutaj ani jednej literki jeszcze nie było. Nie za ciekawie. A P znowu w ogóle nie widzę. No dobrze, został nam ostatni rządek. I mamy tak, litera J i litera U. No i mamy tutaj J. Mamy tutaj Bóg, pierwsze słowo w pierwszej krzyżówce. Dobra, chyba wszystko. W bonusie mamy U, no i zapewne nie będzie litery A, która wszystkie plany nam pokrzyżuje, ale bądźmy dobrej myśli. Dobrze, krzyżówka druga. Szukamy J i U. Haha, ale ja tu nigdzie nie widzę ani jednego, ani drugiego. O nie, jest jedno, jedyne U. <clears throat> Ale J to ja nie widzę. Dobrze, krzyżówka trzecia. Mamy U. I mamy tutaj U. No i mamy tutaj J. Wreszcie jakaś literka w tym słowie. No i kurczę, to tyle. Niedobrze bardzo. Dalej mamy literkę I. Kurczę, dajcie chociaż te trzy słowa, żeby się zwróciło, a nie. Bonusie nie ma. O, co ty już nie chcesz mi drapać? Pędraku. Spróbujemy może tą stroną, tylko delikatnie. No i dobra. Kolejna literka to W. Mamy ją tu. No i naprawdę zanosi się, że nie będzie tego A. I wtedy będzie bardzo nieciekawie. W bonusie nie ma. No nie za ciekawie. No właśnie, po jednej literce. Dobrze, przedostatnia literka to litera Y. I my mamy ją tutaj.
I nigdzie chyba więcej. W bonusie jej nie ma. Krzyżówka druga. Mamy jeden raz, mamy drugi raz. I to na tyle. I krzyżówka trzecia. Mamy jeden raz. I aż tylko ten jeden. No dobrze, ostatnia literka na dziś. To litera N. No i raczej nie wydaje mi się, żeby ona coś zmieniła. Chyba wszystko zdrapałam. No i tak jak było, tak zostajemy tylko przy jednym słowie Bóg w pierwszej krzyżówce. Nic nowego się nie pojawiło. No i w dużej mierze przez to, że nie było tej literki A. Krzyżówka druga. Tutaj mamy drugie słowo z dun, ale raczej nie przyjdzie nam trzecie. <laughs> Szkoda, że H nie wpadło. No ale. No niestety, są tylko te dwa słowa, zdun i mops. No cóż, a zobaczymy w krzyżówce trzeciej. Mamy tutaj drugie słowo dno. Bardzo adekwatne. No i co mamy tutaj jeszcze? To nam nic nie daje. To nam nic nie daje. No i co? No i lipa. Czyli pozostaje nam dwa słowa, Efes i dno, jak ta zdrapka denna. Wychodzi na to, że mamy pustaczka. Widzę P i widzę D. No cóż, kochani, jak ja to zawsze mówię, nie można zawsze wygrywać, więc dzisiaj niestety nasza dycha poszła do śmietnika, ale może jutro będzie lepiej. Zostały nam jeszcze 3 dni, także nie zamartwiamy się. No i zapraszam Was do kolejnego odcinka. Dzięki za oglądanie. Cześć!